Firma Termochem w pewnym momencie, w malutkich perturbacjach z generalnym wykonawcą firmą Ibale, tak jak pan prezydent powiedział, w miesiącu wrześniu przejmowała plac budowy, żeby kontynuować rozpoczęty inwestycję, czyli tak zwany akwapark. Ja od siebie mogę dodać tylko tyle. To była konieczność, dlatego że nasz partner po prostu był finansowo za słaby. Nie wiemy dlaczego, tak do końca. Możemy się domyślać, ale nie chcę spekulować na takich łamach. I firma Termochem podjęła się tego dzieła, żeby to kontynuować dalej. Na pewno Państwa obawy są takie, że po prostu jest ta inwestycja w pewnym sensie opóźniona. Potwierdzam to, ona jest opóźniona. Nie będę się wdawał w szczegóły dlaczego, natomiast mamy argumenty, które nam pozwolą to dzieło dokończyć, czyli tę inwestycję. Oczywiście nad tym pracujemy, odpowiednie dokumenty przedłożymy dla inwestora, żeby się ustosunkował do nich. Nie będą to aż długie terminy, nie będą to długie terminy, które będą przedłużały tę inwestycję. Podam tylko z grubsza, jako jest jedno z przyczyn, są warunki pogodowe. To nie jest tak do końca, że tylko zima. Zima była w tym roku bardzo krótka. Natomiast większą przeszkodą było, proszę Państwa, wiatry, które tu wieją. I to nie firma Termochem sobie, powiedzmy, utrudniała to życie, tylko po prostu wstrzymywali nam inspektorzy od dźwigów, dlatego że było potężne zagrożenie dla pracowników budujących tutaj plac budowy. Oczywiście tam w pewnym momencie nas troszeczkę zalało, podokładały się do tego warunki mrozowe, czyli niska temperatura, gdzie rzeczywiście inspektorzy nam powpisywali warunki budowy na wstrzymanie budowy. To nam powiedzmy gdzieś około miesiąca na pewno utrudniło.
Wiedzieliśmy o tym, że od 10 miesięcy prowadzone jest postępowanie prokuratorskie, ponieważ dokumentacja projektowa została sfałszowana, czy od 7.
Proszę pana, pan bredzi.
To jest, panie prezydencie, zdecydowanie nowa okoliczność i biorąc pod uwagę tą okoliczność,
Proszę to zanotować. Pan bredzi. Również pani dziennikarz obraziła pana Wyborskiego, a pan próbuje znowu się awanturować. Dziękuję państwu bardzo.
powinien pan mieć chociaż tyle odwagi, panie prezydencie, żeby móc odpowiedzieć na kilka zasadniczych pytań.
Dziękuję.
Nie uniknie pan tych pytań, bo dostanie pan, panie prezydencie, te wszystkie pytania na piśmie i będzie pan zmuszony w terminie 2 tygodni na nie odpowiedzieć. I prasa, media oraz wszyscy obywatele Słupska o tym się też dowiedzą. I wychodzenie, panie prezydencie, z tej sali niewiele pomoże w pana sprawie.
Proszę pana, pan jest po prostu człowiekiem niewiarygodnym.
Przypomnę, że prokuratura prowadzi sprawę, prokuratura prowadzi postępowanie w sprawie
Ustąpiłem i zrobiłem to spotkanie, a pan gada jak wszyscy pisowcy bez sensu. Do widzenia panu.
Prokuratura prowadzi postępowanie w sprawie działania urzędników na szkodę tego miasta i tym urzędnikiem jest, podejrzewam, także pan. Dziękuję, panie prezydencie. Są wyciągane z kieszeni słupszczan, a nie prywatnych pieniędzy pana Kobylińskiego, pana prezydenta Kobylińskiego, to bym powiedział, To bym powiedział, że mamy fajny kabaret, tylko że to nie jest śmieszne, to jest żałosne, co robi pan prezydent. Nie chce odpowiadać na poważne pytania, a tych pytań jest od groma. Są pytania o to, jak wygląda finansowanie inwestycji, ile miasto będzie musiało do tego dopłacić. Jest jeszcze poważniejsze pytanie, dlaczego radni od momentu, kiedy zostało złożone zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa polegające na sfałszowaniu podpisów na dokumentacji projektowej, która jest podstawą wydania pozwolenia na budowę, które wydał sam prezydent. Prezydent sam sobie wydał to pozwolenie. Dlaczego radni od 8 miesięcy nic o tym nie wiedzieli? Były setki, no przepraszam, było kilkanaście spotkań, gdzie była mowa o akwaparku. Nikt nigdy się o tym nie zająknął. Prokuratura prowadzi sprawę w sprawie niedopełnienia obowiązków, przekroczenia uprawnień przez urzędników ratusza na szkodę interesu miasta. To są poważne pytania i prezydent powinien, skoro bierze odpowiedzialność za to miasto, na te pytania odpowiadać. Często słyszę od prezydenta, że jestem smarkaczem, gówniarzem, mówię brednie.
Właśnie nie wiedzieliśmy, czy ja jest specjalistą kultury.
Tym zachowaniem prezydent pokazał, że te określenia, których używa w stosunku do mnie, bardziej pasują do niego.
Powiedz mi, jak się nazywa taki program? To nie jest tylko satyra, to jest... Ja wiem, to ma radnych Rady Miejskiej w Słupsku, którzy przybyli tutaj na zaproszenie pana prezydenta, żeby wziąć udział w roboczym posiedzeniu tych podmiotów, które zajmują się budową akwaparku. Brali w tym udział pan Czesław Karol Byczek, przedstawiciel wykonawcy firmy Termochen, ten, który siedział po lewej stronie prezydenta, przedstawiciel inżyniera kontraktu, czyli pan Cezary Wąsowski, prezes zarządu firmy Bart Inbe oraz jego zastępca, który na co dzień podobno pilnuje budowy akwaparku. Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że panowie mają dobre intencje i mają ogromną nadzieję, że skończą inwestycje w przeciągu 2 do 3 miesięcy.
Możemy dostać
Po terminie.
No my też po terminie, my też mamy taką nadzieję i po prostu cieszymy się, że umocnili nas w tej nadziei.
Tak, bardzo prosimy. Chcemy tam być, jesteśmy tam jeszcze. Tam wyciągnę.
Następnie pan przedstawiciel, prezes inżyniera kontraktu stwierdził dzisiaj, że niezbędne jest, aby wykonawca przedłożył tak zwane roszczenie o przedłużenie harmonogramu prac.
Chyba podpiszę ten.
Niestety nie dowiedzieliśmy się, czy wykonawca przedłożył i jakie warunki przedstawił. Chciałam właśnie o to spytać. Dowiedzieliśmy się, że kolejny raz zima zaskoczyła inwestorów. <laughs> Po prostu do tej pory tego nie wiedzieliśmy, że wprawdzie mrozów nie było, ale był wiatr.
Zima, której nie było.
A przedtem nie wzięto pod uwagę tego, że pracują dźwigi, a dźwigi, jak wiadomo, mogą się przewracać. W związku z tym, jak stwierdził przedstawiciel Termochemu, opóźnienie było przez około miesiąc. Następną przyczyną, jakiej dowiedzieliśmy się, była konieczność przeprojektowywania w trakcie tak zwanego projektowania wykonawczego, które powodowało, tak jak ja zrozumiałam, że jest jakaś dysproporcja między niecką basenową, nie, a zaprojektowanym tą strukturą, powiedziałabym, budowlaną.
Niecką basenową a basenem.
W związku z tym trzeba było to przeprojektowywać i dostosowywać. On powiedział, że dostosowywać do technologii tą bryłę. Ja myślałam, że odwrotnie, do bryły technologię, ale też nie mogliśmy się o to zapytać, a mnie, ponieważ na co dzień posługuję się logiką i zawsze z logiki na studiach byłam najlepsza, chciałam zadać to pytanie, żeby mi to wyjaśniono. No niestety dowiedzieliśmy się również, że jesteśmy obserwatorami i że kolega wiceprzewodniczący Robert Kujawski, który chciał zadać pytanie, nie zna znaczenia słowa obserwator, a w związku z tym to, co mówi, jest stanowiskiem osoby mało wiarygodnej, a poza tym, jak pan prezydent lubi, bo już nie zna innego słowa na określenie argumentów swoich <laughs> oponentów, to są po prostu brednie. Więc jeszcze raz, myśmy się już po prostu za bardzo do tego przyzwyczaili i reagujemy na to humorem, zamiast jakoś, powiedziałabym, prezydenta przywołać do porządku. No nie było przewodniczącego rady, żeby mógł to zrobić, natomiast każdy z nas padłby ofiarą agresji. Również, jak widać, pana prezydenta doprowadziło do pasji pytanie czy stwierdzenie, że od paru miesięcy co najmniej sprawa jest w prokuraturze, zbierają dowody, od pracowników biorą próby pism, żeby zbadać, czy projekt był sfałszowany tu już bezpośrednio w ratuszu, kiedy stwierdzono, że podpisane pod nim osoby nie mają uprawnień do tego, żeby móc figurować na tym projekcie.
Oświadczenie.
Ja z kolei mogę dodać już, jako powiedziałabym, bardzo, bardzo wieloletni prawnik, że to jest zupełnie bez znaczenia i nie zmienia oceny tego, co się stało ze sfałszowaniem, skandalem, ponieważ tu już naprawdę nie chodzi o to, czy zawiadomienie Do prokuratury wpłynęło po prawomocności już konkretnej decyzji
O pozwoleniu na budowę.
zwanej pozwoleniem na budowę czy potem, ponieważ w każdym przypadku, kiedy coś się opiera na sfałszowanych przesłankach, w całym systemie prawnym, no powiedziałabym, jest standard, jest wznowienie postępowania. Poza tym no, ludzie, którzy tutaj decydowali, a nie sądzimy, żeby pracownicy pana prezydenta pełniący funkcję, prawda, jego tak zwanych doradców, mieli możliwość działania poza jego wiedzą po prostu i mogli zataić te fakty. W związku z tym śledztwo, które jest w sprawie, wkrótce powinno się przeistoczyć w śledztwo przeciwko konkretnym osobom, które wiedząc o tym, że projekt nie został podpisany przez osoby kompetentne w sprawach instalacji gazowych, wodnych, cieplnych bodajże, bo takie miała kompetencje ta pani inżynier Lisowska,
Uprawnienia. Lipowska.
mogły zagwarantować bezpieczeństwo potem użytkowania tego akwaparku. Skoro ona się powoływała wprost na halę w Katowicach, która się załamała, to znaczy, że ona jako inżynier jest świadoma tego, co może być z tym akwaparkiem w momencie oddania do użytkowania, a nawet wcześniej, jeżeli te instalacje są złe.